Dzień dobry Państwu. Tegoroczne życzenia Więzi rozsyłamy oczywiście przez internet, żeby nie obciążać Poczty Polskiej. A przywołujemy w nich fragment Konstytucji Duszpasterskiej o Kościele w świecie współczesnym Drugiego Soboru Watykańskiego. Fragment mówiący o tym, że przyszłość ludzkości leży w rękach tych, którzy będą potrafili dać przyszłym pokoleniom motywy życia i nadziei. Przypominam sobie dobrze, kiedy po raz pierwszy usłyszałem ten tekst o motywach życia i nadziei. To był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy. Do Polski przyjechał z kolejną, trzecią pielgrzymką papież Jan Paweł drugi. To był czas, kiedy kraj nasz był pogrążony w szarości, nijakości, beznadziei, ubóstwie. I wtedy przyjechał papież z bardzo ważnym przesłaniem. Do władz państwowych na Zamku Królewskim powiedział stanowczo o prawach człowieka. Powiedział, jeśli chcecie zachować pokój, pamiętajcie o człowieku. Mówił o podmiotowości człowieka, całego narodu, o tym, że każdy z nas i my wszyscy razem jako wspólnota mamy prawo być nie tylko przedmiotem decyzji podejmowanych przez władze państwowe, ale ich podmiotem. A w końcu dodał, że przyjeżdża, aby kształtować i umacniać właśnie motywy życia i nadziei. I to się wtedy udało. Trochę podobna, wydaje mi się, jest sytuacja obecnie. Gdybym miał zacząć wymieniać powody, dla których możemy się obawiać, niepokoić, snuć jakieś czarne scenariusze przyszłości, to mógłbym nie skończyć, wolę nie zaczynać. W takiej sytuacji trzeba szukać, czasem trochę na siłę, motywów życia i nadziei. A nie ma dla chrześcijan mocniejszego i pewniejszego źródła nadziei niż doświadczenie Chrystusa zwyciężającego śmierć, niż doświadczenie zmartwychwstania. W tym roku to doświadczenie będzie dla nas szczególne, wyjątkowe, unikalne. To będzie domowe towarzyszenie przejściu Jezusa od śmierci do zmartwychwstania. To będzie domowe przeżywanie Paschy Chrystusa. Życzę bardzo wszystkim Państwu, aby to szczególne doświadczenie stało się dla nas źródłem nowej, silnej nadziei, abyśmy z niego czerpali motywy życia i nadziei na krótką metę dla nas samych, do kontynuowania wysiłku ogólnonarodowej kwarantanny, co wcale nie jest łatwe, i na przyszłość, do tego, aby nasz Kościół stawał się coraz bardziej ewangeliczny i nasze społeczeństwo coraz bardziej ludzkie. Życzę wszystkim błogosławionej Paschy.